Na osiemnastych Rybnickich Targach Ślubnych. Kilkanaście miast w Polsce, kilkanaście lat w Polsce. To, proszę Państwa, najlepsze targi ślubne ever.
Witam Państwa. Jesteśmy firmą z Katowic z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w branży jubilerskiej. Specjalizujemy się w obrączkach bardzo wyszukanych, jak i również klasycznych. Dziękujemy wszystkim za przybycie na targi, również organizatorom za to, że tak wspaniale zorganizowali te targi i myślę sobie, że do, do następnego roku.
Mam na imię Wojtek, przyjechałem do Was z Mikołowa. Zajmuję się na co dzień fotografią ślubną. Do tej pory wystawiałem się już kilka razy. Bardzo dobra organizacja. Tutaj bardzo fajny kontakt z organizatorami i jednocześnie bardzo duże zainteresowanie par, które cały czas przychodzą i tak naprawdę nie ma, nie ma chwili oddechu. Zresztą zobaczcie sami, co się, co się dzieje.
Przygotowałam dla Was, dziewczyny, na dzisiejszy dzień pokaz, podczas którego pokażę moją najnowszą kolekcję Brilliance. Na każdych targach macie bon do wylosowania na suknię ślubną. Na tych targach rybnickich dzisiejszych będę losować bon o wartości trzy tysiące złotych.
Nazywam się Kamil Musiolik, prowadzę kwiaciarnię w Dechę. W tym miejscu znajdziecie Państwo wszystko to, co potrzebujecie do zorganizowania oprawy kwiatowej Państwa ślubu. Dla klientów targów ślubnych przygotowaliśmy specjalny pakiet promocyjny.
Moi drodzy, targi ślubne w Rybniku po raz osiemnasty dobiegają powoli końca. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na kolejnych edycjach.